Dobry wieczór Polsko, dobry wieczór Warszawo. Piotr Galus ze startu drugiej tury czterdziestego drugiego P Z U Orlen Maratonu Warszawskiego. Witam wszystkich zgromadzonych przed Facebookami, przed Instagramem i w tym momencie ważny moment. Sen o Warszawie, specjalnie dla biegaczy, dla wszystkich zgromadzonych na starcie, którzy stoją w dosyć nietypowy sposób dzisiaj na asfalcie. Tuż przed sceną, na całej długości startu zostały wyznaczone specjalne, bezpieczne punkty dla każdego biegacza. Artur Soboń, wiceminister w Ministerstwie Aktywów Państwowych. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie Arturze, pada. Jak pan przygotowywał się do dzisiejszego maratonu, czy jakoś specjalnie?
No leje, naprawdę jest okropna pogoda, no ale humor jest, jest dobry nastrój. No ja miałem długą przerwę. Ostatni raz maraton przebiegłem właśnie tutaj w Warszawie sześć lat temu, więc trochę mam respektu. Trenowałem od marca, więc mam nadzieję, że jestem przygotowany. Chciałbym zrobić około czterech godzin i zobaczymy, czy to się uda. Myślę, że tak.
Jak pan myśli, co pana czeka na trasie tego nocnego maratonu? Jak to miasto będzie wyglądało? Co tam może pana spotkać?
No to jest też specyficzna trasa, bo robimy pętle pięciokilometrowe, więc tą pętlę będziemy powtarzać. Ma to swoje dobre i złe strony, znaczy na pewno jest jakiś rytm, ale z drugiej strony no fajnie jest, jeśli to jest dłuższa trasa i można sobie tam różne części miasta zwiedzać. No ale jest jak jest i cieszę się w ogóle i gratuluję, że udało się doprowadzić do tego, że możemy fizycznie biegać normalnie w maratonie. To impreza, na którą biegacze czekali.
Po raz pierwszy, uwaga, to jest ważny moment.
I wystartował!
Wystartowali, pobiegli!
Druga tura wystartowała czterdziestego drugiego P Z U Orlen Maratonu Warszawskiego. Kochani, powodzenia, uważajcie na siebie.
Już czekamy na zwycięzcę tej tury, na Pawła Myśliwca, który prawdopodobnie już za chwilę wyłoni się zza zakrętu. Jest coraz bliżej. Paweł Myśliwiec, Paweł! <laughs> To, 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 to się nie mogło zdarzyć! Paweł Myśliwiec w biegu. Brawo! Co do trasy, bo ta trasa jest dosyć specyficzna. Dziewięć okrążeń i bardzo szybka.
E, szybka oczywiście, tylko wiadomo, że te, że te nawrotki troszkę spowalniały, to było trudne. E, ale w ogóle bardzo dobrze, że w ogóle ten maraton doszedł do skutku, nawet na takiej trasie, także wielkie podziękowania dla organizatorów, że to zorganizowali.
Jak na trasie? Będzie jeszcze raz biegał, specjalnie dla nas. Zobaczmy to! Brawo! <laughs> Teraz było prawidłowo. Miałeś okazję już kiedyś brać udział w takim przedsięwzięciu nocnym w deszczu?
A nocny jeszcze nie. Ale w deszczu półmaraton biegłem w Gdańsku.
Jak samopoczucie o trzeciej siedemnaście?
Bardzo dobrze. <laughs> A powiedziałbym, że nawet lepsze niż o północy. Po przebiegnięciu czterdziestu dwóch sto dziewięćdziesięciu pięciu metrów.
Pawle, jak było?
Ciężko, ale życiówka jest.
Mówiliśmy sobie dobry wieczór kilka godzin temu, a teraz już dzień dobry. Jak na trasie?
O, wiemy, jaka jest pogoda, ale akurat jeśli chodzi o mnie, to ja lubię taką pogodę.
Jak samopoczucie?
Fantastycznie.
Zadowolony z czasu?
Nie, ale nie było treningu. Specjalny rok, specjalne wszystko. No i myślałem, że będzie gorzej, no. trzy trzydzieści połamane. Jest bardzo dobrze.
Pawle, jak było?
Ciężko, jak na debiut całkiem nieźle. Pogoda nie... też była całkiem przyjemna dla mnie. Chłodno. Mało się nawadniałem, było całkiem spoko, naprawdę.
Fajna trasa w centrum Warszawy. Super.
Niezwykła edycja i jestem zadowolona.
Druga nocna tura czterdziestego drugiego P Z U Orlen Maratonu Warszawskiego powoli się kończy. Większość zawodników już ukończyła swój bieg. Na czele Paweł Myśliwiec z czasem dwie godziny pięćdziesiąt dziewięć minut i trzy sekundy. To była wyjątkowa noc, deszczowa, ale jak się okazuje, zawodnicy pokochali ten warszawski deszcz i okazuje się, że większości z nich pomógł ukończyć maraton z czasem, z którego byli bardzo zadowoleni. Ja dziękuję za dzisiaj, Piotrek Galus. Widzimy i słyszymy się jeszcze jutro. Cześć!